Ile to kwartał i dekada? Short. Dekada, czyli na przykład dziesięć lat. Wszystko od greckiego słowa deka, czyli dziesięć. Często na przykład mówimy dziesięć dni, dziesięć tygodni, dziesięć miesięcy jako o dekadzie. To niekoniecznie musi być dziesięć lat, może, mogą to być też inne okresy, tylko że właśnie dotyczące dziesięciu na przykład dni, czy też tygodni. Dekada, jeśli chodzi o lata, to na przykład od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku do trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące trzydziestego roku. Kwartał to już trzy, czyli trzy miesiące. pierwszego stycznia, trzydziestego pierwszego marca, pierwszego kwietnia, trzydziestego czerwca, pierwszego lipca, trzydziestego września, pierwszego października, trzydziestego pierwszego grudnia. Czyli kwartał to trzy miesiące, dekada to dziesięć lat albo jakiś okres czasu trwający dziesięć dni, miesięcy, tygodni, lat. Więc już teraz wiemy, ile to dekada i ile to kwartał. Dziękuję za uwagę, zapraszam ponownie.